Mamy komplet. Chwileczkę.
Es que Vico me dejó plantado en el guardarropa y no la encuentro.
Co jest? Wiko zostawiła mnie w szatni. W szatni? Nigdzie jej nie ma.
Según yo la he visto con un chavo.
Widziałem ją z chłopakiem spoza szkoły.
Uno con una onda medio rara y con...
W dziwnych ciuchach i z kolczykiem. Mniej więcej. A co?
Pero, ¿y a dónde fueron?
Dokąd poszli?
Según esto iban a platicar y venían enseguida, pero
Mieli pogadać i wrócić.
No, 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 no.
no.
Ese güey le va a pegar.
Ten koleś ją pobije.
Ese güey está loco y le está pegando a Vico.
To wariat. Idę po nią.
Voy por Vico.
Czekaj. Proszę nikogo nie wpuszczać.
No te puedo dejar de ver, muñeca latinoamericana.
Nie mogę oderwać od ciebie oczu, laleczko z Latino. Ja od ciebie też. Ale ta imprezka robi się nudna. Tak. Jak nie podają alkoholu, nie ma zabawy. Mamy zakaz. Zapomniałam, że to Kinderbal. Nie śmiejcie się. Mamy się płaszczyć przed waszymi kolegami i żebrać o alkohol? Jasne. Chodźmy. Zdrówko. Jak się macie? Bardzo dobrze. Ale przydałoby się nam trochę alkoholu. Chłopaczki z elit nagle wydoroślały? Dobra, żebyście później nie gadali, że jesteśmy samolubni. Bo nie jesteśmy. Serio? To dawaj. Chwileczkę. Tak za darmo? Nie ma mowy. Ile chcecie? Daj spokój. Lepiej spróbujmy swoich sił przed jutrzejszym meczem. Co wy na to? Wypijemy po parę drinków. Chyba umiecie już pić. Nie wiesz, z kim zaczynasz. Wy z tej butelki, a my z tej. Zobaczymy, kto dłużej wytrzyma. Jesteśmy królami picia. Pij!
Santos, pamiętasz te kartki ze strategiami, które pokazała ci Alma? Tak, mam je przy sobie. Były w kurtce gracza z Latino. Co? To sabotaż. Jak to? Niemożliwe. Właśnie, że tak. Damy im nauczkę. No nie wiem. Nalej mi szkocką.
Ya no sé qué hacer, Diego me cortó.
Co mam robić? Diego ze mną zerwał.
No sé qué hacer. Lo único que tenías que hacer era quedarte con la bocota cerrada.
Skąd mam wiedzieć? Miałaś trzymać gębę na kłódkę.
¿Sí? Ahora por tu culpa, Giovanni me cortó a mí.
Przez ciebie Giovanni mnie rzucił.
Ya, puedes dejar de gritar, Agustín, es que no entiendes, es que no pude, no pude, no pude, no pude, no, no.
Nie krzycz. Nie rozumiesz, że nie mogłam inaczej?
Pues sí, pero tú me prometiste que no le ibas a decir nada a nadie, Lola.
Obiecałeś, że nikomu nie wygadasz.
Ya, pues, acepto, fue mi culpa. Ya, ya que hacer, ya basta.
Przyznaję się, to moja wina. Przestańcie.
No, yo creo que no vale la pena estarse peleando por unos chavos.
Nie warto się kłócić o facetów.
Ay, Bianca, tú no sabes nada de eso.
Chavos.
Tú mejor no opines, ¿ok?
Nic o tym nie wiesz, to lepiej się nie odzywaj.
Sí opina.
Ay, ay, cállate, Lola. No me calles.
Odzywaj się, zamknij się, sama się zamknij.
Ahora no sé qué voy a hacer, Lola.
Co mam teraz zrobić?
Voy a tener que buscarme la manera de regresar con mi Jovis, así con su pelito de betabelito hermoso.
Muszę się jakoś pogodzić z moim Giowasiem.
Cállate ya.
Zamknij się już.
¿Creen que tenga algún punto débil?
Myślicie, że ma jakiś słaby punkt?
Agustina, no sé si tengo punto débil o no, ¿ok?
Mam to gdzieś.
Lo único que sé es que Diego es perfecto, ¿no entiendes?
Wiem tylko, że Diego jest idealny, cudowny i bardzo go kocham.
Diego es un amor. Ay, lo amo. ¿Por qué me cortó? ¿Qué hice mal? ¿Qué hice mal?
Czemu ze mną zerwał?
Corta, Lola, abriste un
Co zrobiłam nie tak?
Cállense.
Otworzyłaś jadaczkę.
Pero es que, no me esperas nunca.
Ty nigdy nie zwracasz na mnie uwagi.
Es que estoy nervioso por el partido, ¿entienden?
Denerwuję się przed meczem.
Ay, pero es que no puedes bailar por lo menos una canción.
Nie możemy chociaż zatańczyć jednej piosenki?
No, no, nada de bailar, entiende que tengo que descansar.
Muszę odpocząć.
Necesito energía para el partido, así es la vida de los futbolistas.
Potrzebuję energii na mecz. Takie jest życie piłkarza.
Bueno, pero así, si se trata de eso, yo sí te...
Jeśli o to chodzi, to potrafię cię zrelaksować.
¿Qué haces?
Ochyda.
Roberta.
Roberta.
¿Qué es eso?
Co to było?
A mí la ciudad de Puebla me parece muy, muy bonita, muy colonial, sus calles, propicia para la meditación,
Puebla jest bardzo ładnym miastem kolonialnym. Jego ulice są stworzone do medytacji.
Ah, sí, son propicias.
para la reflexión.
Sí, para eso también son muy propicias, tienes razón.
Zwłaszcza i refleksji. Do tego też.
Oye, Walter,
Walter, słucham.
¿y todo lo que me dices es cierto o te aburro?
Mówisz prawdę?
No, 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 no.
Może się ze mną nudzisz?
Todo, absolutamente, todo es cierto.
To święta prawda.
¿Cómo crees que me vas a aburrir?
Jak mógłbym się z tobą nudzić?
Una mujer como tú sería incapaz de aburrirme.
To niemożliwe.
De hecho, es al revés contrario.
Wręcz przeciwnie.
¿Cómo al revés contrario?
Co to znaczy?
Sí, sí, sí. Bueno, la verdad es que estar tan cerca de una mujer como tú me pone
Będąc blisko takiej kobiety jak ty,
¿Cómo?
Me pone un poquito nerviosa.
Robię się trochę nerwowy.
Un poquito nada más.
Tylko trochę?
Imagínate donde me pusiera muy nervioso.
Wyobraź sobie, gdybym denerwował się bardziej.
No me lo quiero imaginar.
Nie wyobrażam sobie.
Alicia, Alicia, Alicia.
¿Qué pasó,
Alicia.
Co się stało?
Almita?
Ven, por favor.
Musimy pogadać.
Necesito hablar contigo, ven.
¿Ahorita?
Teraz?
Alicia.
Un momento.
Zaczekaj.
¡Ay, Alma! Ya ni la muelas.
Jesteś okropna.
Estaba a punto de besarme.
Właśnie miał mnie pocałować.
Alicia, te tengo que preguntar algo muy importante.
To poważna sprawa.
Tú,
Ahorita.
Teraz?
sí, ahorita, ahorita, ahorita.
Tak.
¿Tú le entregaste algo a Walter?
Dałaś coś Walterowi?
Apenas se lo iba a entregar.
Właśnie miałam dać.
¿Qué pasó?
A co?
Alicia.
Alicjo.
Apenas nos íbamos a besar, no le voy a entregar el...
Mieliśmy się pocałować.
Alicia, Alicia, no me refería a esas cosas.
Nie mówię o tym.
Yo me refiero a algo, a algún papel.
Tylko o pewnych papierach.
Piensa, por favor.
Zastanów się.
Bueno, yo le hice favor de ayudarle con unas estrategias de fútbol y todo, pero nada más.
Dałam mu kilka strategii piłkarskich, to wszystko.
¿De nuestro equipo?
Naszej drużyny?
Pero era así como una cosa bonita de qué iba a decirle él a los
Chciał podnieść na duchu swoich chłopców.
Alicia, ese desgraciado te usó nada
chavos.
Ten drań cię wykorzystał.
más.
¿Cómo?
Co?
¿Cómo que cómo?
Jak to co?
Ay, Alicia, de veras, qué bruta eres, de veras. Le diste nuestros papeles.
Jesteś strasznie głupia. Dałaś mu nasze dokumenty.
Nada más te utilizó para sacarte la sopa.
Tylko o to mu chodziło.
Ándale, vámonos ya, camina.
Idziemy.
No puede ser.
To niemożliwe.
Puede ser.